Namzależy.pl. Merytoryczne źródło informacji.
Agnieszka Piesto, specjalistka do spraw rynku nieruchomości, bizneswoman, współautorka kanału Państwo Piesto. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dziękuję za zaproszenie.
Dzisiaj bierzemy się za jakże potrzebny temat, a mianowicie jak wybrać, jak kupić swoje pierwsze mieszkanie, co trzeba wiedzieć, na co uważać, jak do tego podejść. No to od czego trzeba zacząć? Chyba od lokalizacji.
Statystyki pokazują, że w dużych miastach, które przyciągają młodych ludzi na studia i też przyciągają, jeżeli szukają pracy, w dużych miastach najtrudniej jest taką nieruchomość, która spełnia nasze cele mieszkaniowe, zakupić, dlatego że ceny są stosunkowo wysokie. Warszawa, Kraków, Wrocław czy Gdańsk czy Poznań mają stosunkowo wysokie ceny za metr kwadratowy nieruchomości. Jeżeli przyjrzymy się na to, co działo się w roku ubiegłym w Warszawie, to metr kwadratowy mieszkania średnio kosztował około 10 tysięcy złotych. Jeżeli popatrzymy na to, jak wyglądają zarobki, struktura zarobków, to przyjmuje się, że średnie wynagrodzenie dla pracownika w roku ubiegłym to było około 3700 złotych. Przy czym do wyliczeń tych bierzemy pod uwagę oczywiście wszystkich pracowników, tych, którzy zarabiają kwotę najniższą krajową, ale także tych, którzy zarabiają znacznie więcej, specjalistów w branży IT, prawników i inne grupy społeczne. I młodzi ludzie, którzy zaczynają swoją karierę zawodową, często stają właśnie przed takim wyzwaniem, czy kupić nieruchomość w tym dużym mieście, w którym zacząłem pracę, zaczynam się rozwijać, czy może poczekać. I tutaj chciałabym zwrócić uwagę na kilka rzeczy dotyczących młodych osób, bo osoby, które mają powiedzmy między 20 a 30 lat, może nie pamiętają albo nie zdają sobie sprawy z tego, co działo się jeszcze 14 lat temu na rynku nieruchomości. I to były lata 2006 i 2007, kiedy rynki finansowe się zatrzęsły, przełożyło się to też na rynek nieruchomości. Najpierw mieliśmy bardzo duże wzrosty cen nieruchomości, a potem bardzo duże spadki. Ale idąc po kolei, załóżmy, że taka młoda osoba decyduje się, dochodzi do wniosku, czy samotnie, czy w parze, decyduje się, że chce kupić sobie pierwsze mieszkanie. To jest kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz to to, czy pracodawca, u którego jesteśmy teraz zatrudnieni, jest na tyle stabilny, żeby w perspektywie powiedzmy najbliższych 5 lat utrzymać nasze stanowisko pracy. To jest szalenie istotne. Banki najlepiej oczywiście punktują osoby, które mają umowę o pracę na czas nieokreślony. Biorą pod uwagę osoby, które mają umowę zlecenie, umowę o dzieło, natomiast tutaj dostajemy niejako mniej punktów w banku. Więc po pierwsze stabilność zatrudnienia. Po drugie musimy mieć taką wewnętrzną analitykę przeprowadzoną, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie utrzymać takie duże wydatki w budżecie domowym. Bo jeżeli przeliczymy z bankierem, czy z pośrednikiem finansowym, czy kredytowym wysokość raty, która będzie nas dotyczyć i będzie to powiedzmy 1000, 2 czy 3000 zł, to musimy bardzo dobrze zaplanować nasz budżet domowy, budżet rodzinny, tak aby każde takie poruszenie, zmiana wysokości tej raty kredytu nie powodowała później też ogromnych problemów w budżecie domowym. Czyli po pierwsze, bardzo dobra analityka. Po drugie, wybranie odpowiedniej nieruchomości dla siebie.
Myślę, że jeżeli chodzi o ten okres 5 lat względnej pewności utrzymania naszego stanowiska, to współcześnie nie będzie to takie łatwe. Jak zabrać się za wybór mieszkania? Już pomijamy tutaj miasto, tylko jakie to ma być mieszkanie, jeżeli jesteśmy osobą młodą i to nasze pierwsze mieszkanie?
Ja zawsze tutaj rekomenduję, żeby to były mieszkania raczej małe. Jeżeli mamy między 20 a 40 lat i tutaj jeszcze nie mamy dzieci, to żeby te mieszkania spełniały nasze podstawowe potrzeby życiowe. I na przykład czasami pary, które są bezdzietne, decydują się na zakup powiedzmy mieszkania 3-4-pokojowego z perspektywą. Okej, w niektórych przypadkach jest to uzasadnione, natomiast w większości przypadków, kiedy jesteśmy na początku swojej drogi zawodowej, jeszcze te zarobki nie są, jeszcze nie staliśmy się specjalistami, te zarobki nie są odpowiednio wyższe, to raczej tutaj rekomendowałabym zakup mniejszego mieszkania, a także nie wykorzystywanie swojej maksymalnej zdolności kredytowej. Jeżeli teraz pójdziemy do banku i bankier wyliczy nam na przykład zdolność kredytową na 300 czy 400 tysięcy złotych, to nie iść automatycznie przez rynek nieruchomości i nie szukać właśnie w tej kwocie nieruchomości, tylko trochę w mniejszym przedziale cenowym. Mamy teraz taką sytuację, w której stopy procentowe są wyjątkowo niskie, są na historycznie niskim poziomie, co przekłada się na wysokość raty kredytów hipotecznych. Kredyty hipoteczne, na przykład od kwoty 200 czy 300 tysięcy złotych, są na bardzo niskim poziomie. Jeżeli przyjmiemy, że na przykład kawalerka w Warszawie kosztuje teraz 300 tysięcy złotych, osoba fizyczna uruchamia sobie kredyt w kwocie powiedzmy 270 tysięcy złotych z 10% wkładem własnym, to szacuje się, że w granicach około 1400-1600 złotych tyle będzie wynosiła jej ta rata kredytu w tym roku. Natomiast jeżeli stopy procentowe wzrosną, a nie możemy tego wykluczyć, mogą się utrzymać na tym samym poziomie, mogą spadać, chociaż już <laughs> musiałaby wejść chyba na poziom ujemny, ale mogą też wzrosnąć. Jeżeli te stopy procentowe zostaną podniesione, co jest bardzo prawdopodobne, wysokość tej raty z miesiąca na miesiąc może podskoczyć. W niektórych przypadkach nawet o 200, 300 czy 400 złotych. Jeżeli te stopy procentowe wzrosłyby odpowiednio do poziomu sprzed 14 lat, czyli do poziomu 5-6%, o tyle wynosiły, to ta rata kredytu mogłaby wzrosnąć nawet o 500-600 zł. I czy mając takie zarobki, jakie mamy, jesteśmy w stanie dalej spłacać takie zobowiązanie kredytowe. To trzeba też bardzo patrzeć w przyszłość, bo większość tych osób, które ma teraz powiedzmy 20 lat, może już nie pamięta przyczyn tego kryzysu, który był w W latach 2006-2007. Tam pojawiły się dosyć podobne mechanizmy, które są stosowane teraz, czyli teraz rząd polski zapowiada programy wsparcia, dofinansowania, umożliwienie młodym ludziom przez jakieś programy wsparcia pozyskania środków z banku na zakup swojej pierwszej nieruchomości, czyli wprowadzenie programów, załóżmy, niech to będzie program, w którym osoby młode nie muszą posiadać wkładu własnego, czyli uruchamiają finansowanie na 100% wartości nieruchomości. Taki program spowodował pojawienie się większej ilości osób na rynku, które chcą kupić swoją nieruchomość, które zadłużają się na maksymalny sposób, czyli biorą zobowiązanie finansowe na siebie na 100% wartości nieruchomości, a nie były w stanie odłożyć 10% wkładu własnego. To spowoduje też wzrost cen nieruchomości i taką powoli napędzającą się bańkę. Obniżono stopy procentowe. 14 lat temu też obniżono w Stanach Zjednoczonych znacząco stopy procentowe i umożliwiono osobom z niższymi dochodami pozyskiwanie nieruchomości, zakup nieruchomości przez pozyskanie kredytów hipotecznych. I wszystko to spowodowało zachwianie się systemu finansowego, ale zachwianie się też rynku kredytów hipotecznych, a na koniec zachwianie się branży automotive, bo w momencie kiedy i duże bezrobocie, bo w momencie kiedy banki przestały udzielać finansowania przedsiębiorstwom z branży automotive, ta branża bardzo mocno ucierpiała i zaczęła zwalniać setki tysięcy osób. I teraz wracając, żyjemy w dosyć niepewnych czasach, w związku z tym skupiałabym się na tym, żeby wyszukać nieruchomość, która rzeczywiście odpowiada, zaspokaja nasze potrzeby życiowe. Natomiast patrząc mocno w przyszłość, też nie uruchamiałabym maksymalnego kredytu, na jaki nas stać teraz. Bardzo wiele czynników na rynku nieruchomości się zmienia. Jeżeli popatrzymy na to, co się działo w Stanach 14 lat temu, nieruchomości kupione powiedzmy za 300 tysięcy dolarów, później w niektórych miastach nie były sprzedawane nawet za 150 tysięcy dolarów. W Polsce może nie będzie to aż takiego miało przełożenia, ale może nastąpić spadek wartości nieruchomości. Jeżeli nastąpi wzrost wartości tych nieruchomości, to super. Natomiast tutaj nikt nie jest na tyle pewny, czy ten rynek pójdzie w stronę wzrostu wartości nieruchomości, wzrostu cen nadal, czy nastąpi spadek.
Myślę, że jeżeli chodzi o te kwestie finansowo-kredytowe, to dostaliśmy tutaj taką pigułkę, taki niezbędnik tego, na co należy uważać. Ja dopytam jeszcze o tę stronę bardziej taką fizyczną, czy może nawet trochę mentalną, bo mam wrażenie, że o ile ktoś jest singlem, to często kupuje rzeczywiście małe mieszkanie. Natomiast pary bardzo często, już wyprzedzając, chcą uwić to swoje gniazdko na całe życie, czyli mimo że na przykład nie mają dzieci, to już kupują mieszkanie, nie wiem, trzypokojowe. Czy to na pewno dobry pomysł współcześnie? Takie trochę myślenie na 50 lat do przodu.
Znaczy niekoniecznie. Znaczy dwie rzeczy tutaj się pojawiają.
W latach poprzednich bardzo dużym zainteresowaniem czy do zakupu, czy do wynajmu cieszyły się kawalerki, mieszkania kawalerki, dlatego że bardzo dużo czasu spędzaliśmy w pracy i bardzo dużo spędzaliśmy czasu na mieście. W związku z tym te mieszkania spełniały te swoje funkcje życiowe. Teraz największym zainteresowaniem cieszą się mieszkania dwupokojowe, nieduże, a jeżeli mają jeszcze do tego przestrzeń zewnętrzną, czyli na przykład ogródek, to już po prostu mamy pewność, że te mieszkania zostaną sprzedane albo zostaną wynajęte. Więc ja bym zwróciła uwagę na inne elementy tutaj. Niekoniecznie duże mieszkanie w tym momencie, mniejsze, jesteśmy w stanie przecież się przenieść z mieszkania na mieszkanie. My na przykład tak robiliśmy przez wiele lat, że mieszkaliśmy 3 do 5 lat w jednej nieruchomości, przenosiliśmy się do większej i do większej. Jest takie pojęcie, często inwestorzy w Wielkiej Brytanii i w Stanach używają go jak property ladder i tam po prostu młode osoby wspinają się po tej drabinie nieruchomościowej, przechodząc z mniejszych mieszkań do większych i do większych. My mamy, Polacy, takie ogromne jeszcze przywiązanie do nieruchomości. Jak już mam, posiadam, to się przywiązuję, emocje sentymentalnie się związuję z daną nieruchomością. Natomiast jeżeli popatrzymy na rok ubiegły, to bardzo ciekawe rzeczy pojawiły się na tym rynku, zwłaszcza w miejscowościach takich, które przyjmowały dużo turystów. Na przykład weźmy pod uwagę Kraków. W Krakowie można było wynająć mieszkania za 50% wartości. Wczoraj rozmawiam z Anią, która jest pośrednikiem w Krakowie i powiedziała, że od 10 do 50% ceny najmu spadły. W związku z tym też trzeba wziąć pod uwagę to, że z kredytu hipotecznego nie wymiksujemy się tak szybko, powiedzmy z miesiąca na miesiąc. Jeżeli mamy duży kredyt hipoteczny, to tym bardziej nie wymiksujemy się z niego z miesiąca na miesiąc. Nie możemy powiedzieć wypowiedzenia, za miesiąc się wyprowadzam, wasza nieruchomość, róbcie co chcecie, tylko mamy to zobowiązanie na 30 lat. Natomiast jeżeli wynajmiemy, zamiast kupować nieruchomość i nam się sytuacja finansowa pogorszy, to możemy z miesiąca na miesiąc po prostu, nie wiem, przenieść się do rodziców, wynająć pokój, szybko zadziałać, szybko zareagować. A tutaj jesteśmy bardziej zablokowani, w związku z tym niekoniecznie iść w stronę tych dużych nieruchomości.
Ostatnio nawet o tym trochę myślałem, bo ja już pierwszy materiał związany z kredytami i z nieruchomościami nagrałem chyba, nie wiem, w 2014 roku z profesorem Rybińskim i pamiętam, że on wtedy przestrzegał, że może nie warto od razu brać kredytu, zobowiązywać się do płacenia przez x lat, można wynajmować. I tam rozgorzała taka dyskusja, która zawsze się pojawia, jeżeli ktoś daje tego typu radę. Po co wynajmować, można płacić już za swoje. I doszedłem ostatnio do wniosku, że ta rada, by jednak wynajmować, ona chyba dotyczy mniejszości, to znaczy tych naprawdę ambitnych osób. Te, które są względnie pewne, że one będą pięły się po tej drabinie społecznej. To nie jest chyba dla wszystkich.
Oczywiście to nie jest rada dla wszystkich, ale jeżeli popatrzymy na to, co się ostatnio działo, są wyjątkowo wysokie ceny zakupu nieruchomości i wyjątkowo niskie ceny najmu. I jesteśmy w takim momencie na rynku nieruchomości.
Pytanie, czy to się utrzyma nadal, bo coraz więcej osób wyciąga swoje pieniądze z banku i transferuje je na rynek nieruchomości, godząc się z rentownością i ze stopą zwrotu w wysokości 2-3% rocznie. To jest bardzo niska stopa zwrotu. Natomiast uzyskują te 3% stopy zwrotu rocznie versus 0%, które uzyskaliby w banku. I jest to dla nich zadowalające. Więc młode osoby, które może mają trochę mniej stabilną sytuację w pracy albo jeszcze nie są pewne, że chcą się związać z tym miastem, jednak radziłabym, żeby wstrzymały swoją decyzję zakupową.
A zapytam jeszcze o taki konflikt, który bardzo często pojawia się na najróżniejszych grupach dyskusyjnych związanych właśnie z mieszkaniami, z wyborem, z kredytami itd., itd. Co lepiej wybrać, rynek wtórny czy pierwotny?
To też zależy, bo jeżeli mamy pracę, która jest bardzo absorbująca, ja patrzyłam zawsze przez pryzmat pracy. Pracujemy w korporacji, pracujemy 10 godzin dziennie plus dojazdy i po prostu ta praca zajmuje nam większość naszego czasu, naszego życia, zostaje nam kilka godzin na sen i kilka godzin na regenerację i rozrywkę, to tym osobom poradziłabym rzeczywiście zakup gotowego mieszkania. Natomiast jeżeli ktoś nie ma aż tak absorbującej pracy albo ma bardziej elastyczny grafik i tutaj czuje, że jest w stanie sobie przeprowadzić czy aranżację mieszkania kupionego u dewelopera, czy remont mieszkania starszego, albo nadzorować ten remont, to tak, tutaj może się zdecydować na taką rzecz. Natomiast zawsze trzeba sobie wyważyć, gdzie zarobimy więcej. Czy nadzorując ten remont, albo nawet prowadząc go sami, oszczędzimy więcej, czy jeżeli poświęcimy się pracy, zrobimy więcej nadgodzin, to czy ta nasza praca najemna nie przyniesie nam więcej rezultatów na koniec miesiąca. Tutaj Excel.
Czyli tutaj ponownie zależy to od naszego trybu życia, ile mamy czasu, ile mamy pieniędzy, co chcemy robić w wolnym czasie. Natomiast tam często są kłótnie o, nie wiem, jakość wykończenia, że kiedyś to było lepsze, inni mówią, że kiedyś to było gorsze, różne takie rzeczy. To jest sens się tym przejmować, czy to jest raczej taki trochę już wtórny konflikt?
Wydaje mi się, że wtórny konflikt, bo tak naprawdę jakość wykończenia zależy od tego, jaki mamy budżet. Jeżeli mamy nieograniczony budżet, możemy sobie nawet w 40-metrowym mieszkaniu położyć marmurowe płytki i wszystko zrobić.
To znaczy mi chodzi o to, że się kłócą na przykład często osoby, że te bloki budowane za komuny to były lepsze, a dzisiaj deweloperzy budują szajs. Z kolei druga strona odpowiada, że to deweloperzy teraz budują porządnie, a ta wielka płyta to się sypie i za 40 lat się rozleci. To warto się przejmować tymi konfliktami?
Ja powiedziałabym tak, przynajmniej mamy wybór. Jeżeli jesteśmy osobą, która ma możliwość zakupu nieruchomości, to możemy sobie tutaj pójść do dewelopera, pooglądać, pomarudzić. Możemy też na rynku wtórnym pooglądać, co nam się podoba, a nawet możemy w zabytkowych kamienicach próbować kupić nieruchomość. Nasi rodzice w zasadzie nie mieli takiego wyboru, więc co się komu podoba. I oczywiście, jeżeli nie mamy takiej wiedzy i doświadczenia, to najlepiej pójść oglądać taką nieruchomość ze specjalistą, z budowlańcem, który nam pokaże, czy ten budynek jest po prostu dobrze zbudowany. Jeżeli ktoś ma duże wątpliwości, co kupić, Ja polecam na przykład takie budownictwo z lat 60. Do 4 pięter. My bardzo lubiliśmy, przynajmniej ja lubiłam to budownictwo, oprócz kamienic oczywiście. To jest taki rodzaj budynku, który nazywamy gniotca nie łamiąca. Solidne, lane budynki, tam nie ma prawa się przez wiele lat nic zawalić.
Porządna komunistyczna robota. Na co się można nadziać, jeżeli kupujemy mieszkanie? I tutaj ponownie dopytam, czy jest jakieś rozróżnienie, że na co innego możemy się nadziać właśnie na rynku wtórnym, a na co innego u dewelopera? Bo jeżeli chodzi na przykład o tych deweloperów, te nowe mieszkania, to mam wrażenie, że poza jakimiś skrajnymi przykładami, że okazuje się, że jeden blok na tam ileś tysięcy bloków ma problem z tym, że garaże zalewa, to ja o jakichś większych problemach nie słyszałem. Może się mylę.
Znaczy to trzeba by podzielić na dwie kategorie: zakup z rynku wtórnego i zakup z rynku pierwotnego. Tak pokrótce. Jeżeli kupujemy z rynku wtórnego, to bardzo dokładnie trzeba sprawdzić stan prawny nieruchomości, stan techniczny też. Stan prawny, zapisy w księgach wieczystych, jakie są obciążenia na gruncie dotyczącym tego budynku, na którym on jest postawiony, jak działa wspólnota, czy jest zadłużona, czy nie jest zadłużona. Zdarzają się spółdzielnie, które mają ogromne zadłużenie. Jaka jest wysokość czynszu, jak są prowadzone remonty i czy na przykład zalewało, bo może być taka sytuacja, że dach przecieka, tutaj nie ma żadnej ingerencji naprawy i rzeczywiście po latach ta naprawa nie została zrobiona i zalewa. To jesteśmy w stanie sprawdzić. Wyprowadzamy prawnika, który nam sprawdza stan prawny i osobę od takiej strony technicznej, żeby sprawdziła nam, czy to ma prawo jeszcze postać, powiedzmy te 30 lat, w których będziemy spłacać swój kredyt hipoteczny. Natomiast jeżeli mówimy o tych zakupach z rynku pierwotnego, to tak pokrótce, szalenie pokrótce. Raz na jakiś czas zdarza się, że deweloper nie wybuduje budynku, czyli pobierze zaliczki, coś się wydarzy po drodze, budynek nie powstaje. Tutaj pytanie, czy nastąpi zwrot tych wkładów. Może się pojawić też taka sytuacja, że opis materiałów, które zostały użyte, nie jest koniecznie zgodny z tym, co zostało nam przekazane i tutaj też odbiór takiego mieszkania od dewelopera najlepiej robić ze specjalistą, który po prostu pójdzie, pomierzy i sprawdzi, czy rzeczywiście to, na co się umówiliśmy, to, za co zapłaciliśmy, jest w tym budynku wykonane. Oczywiście, jeżeli nastąpi, nie wiem, obsuwanie się gruntu pod budynkiem, to już są takie rzeczy, na które być może nie mamy wpływu, które powinniśmy, znaczy deweloper powinien przewidzieć, budując, natomiast nie zawsze wszystko da się przewidzieć. Także tu i tu, kupując z rynku wtórnego i z rynku pierwotnego, są jakieś obciążenia i ryzyka, ale posługując się specjalistami, którzy to dla nas sprawdzą, jesteśmy w stanie to w jakiś sposób ograniczyć, zminimalizować. No i oczywiście też wywiad społeczny, warto porozmawiać z sąsiadami, jak się mieszka, albo popatrzeć, jak na sąsiedniej ulicy Jeżeli deweloper buduje jeden budynek za drugim, jak mieszkają ludzie w tych wcześniej postawionych budynkach? Czy to się sypie? Na przykład w Piasecznie jest taki budynek, który wszyscy nazywają Titanic i tam właśnie elewacja się sypie i rzeczywiście wygląda to tak, jakby się miało zaraz rozpaść. To nie jest stary budynek.
No ale czy blok w blok i to jest powiedzmy rok czy dwa różnicy w budowie, już może na tym pierwszym się coś sypać, to chyba za krótko, za mało jeszcze czasu.
Różne historie się zdarzają, także...
Okej, ale czyli jak rozumiem, taki wywiad środowiskowy, podpytka sąsiadów to wciąż dobra metoda.
Absolutnie, absolutnie. Jak się mieszka, czy na przykład ściany mają odpowiednie wyciszenie, bo może się pojawić taki problem, że na przykład dźwięk przechodzi z góry na dół, tak? Czyli jeżeli sąsiedzi mają dzieci, to my słyszymy te dzieci, które biegają sobie po salonie, tak? To może być uciążliwe dla kogoś, kto pracuje w domu. Także wiele, wiele elementów tutaj się na to składa. I oczywiście to finansowanie, które my sobie tutaj zorganizujemy na taką nieruchomość, bo tu jest bardzo wiele takich drobnych elementów, o których trzeba pamiętać. Posiadanie nieruchomości jest kosztochłonne i bardzo mało osób zdaje sobie sprawę, jak bardzo jest kosztochłonne. Oczywiście większość osób zdaje sobie sprawę, że jest kredyt, że jest czynsz, że są media. To jest część. Natomiast nie wiem, czy większość osób zdaje sobie sprawę z tego, jak bardzo wzrosły teraz opłaty za media, opłaty za wodę. Trzeba nieruchomość ubezpieczyć. I tutaj jest szereg elementów, które się pojawiają jako koszty. Posiadanie nieruchomości jest bardzo kosztochłonne i kredyt hipoteczny na przykład na części, my mamy taką dosyć dużą nieruchomość, to kredyt hipoteczny nie jest jednym z większych kosztów. Pozostałe koszty, czyli ogrzanie budynku, czy woda w tym budynku, są również dużymi wydatkami dla nas. W tym konkretnym budynku na przykład koszt wywozu śmieci wynosi nas 6 tysięcy złotych rocznie.
Podsumowując, odpowiedzieliśmy dzisiaj raczej na takie ogólne pytania. Poruszyliśmy tę tematykę bardzo generalnie. Nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć na wszystkie wątpliwości naszych widzów, ponieważ każdy przypadek jest inny, każdy przypadek jest indywidualny. Inaczej to wygląda, nie wiem, w Rzeszowie, inaczej w Szczecinie. Dlatego mam taką propozycję. Może najlepiej będzie, żeby nasi widzowie, którzy mają jakieś wątpliwości, po prostu zostawiali je w komentarzach i w przyszłości spróbujemy nagrać taki materiał w formie Q&A.
Oczywiście, natomiast ten film miał na celu uczulenie wszystkich osób, które są przed taką decyzją kupować czy nie kupować, uczulenie na to, jak wiele czynników może wpłynąć później na tą ich nieruchomość.
5-10 lat temu znacznie mniej ryzykowny był ten rynek, znacznie był bardziej przewidywalny. Teraz dla młodych osób może być on dużym zaskoczeniem, więc tutaj trzeba dochować należytej staranności i bardzo dużo rzeczy przewidywać w przód, zanim zobowiążemy się, zwiążemy się z naszym mieszkaniem na okres najbliższych 30 lat.
Czekamy zatem na komentarze i pytania naszych widzów. Tradycyjnie zachęcam do subskrybowania naszego kanału. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.